<clears throat> Zaraz ten bagażnik zamontujemy na auto. Jest to platforma bagażowa z taką rampą wjazdową, co bardzo pomaga, żeby załadować te dwa ciężkie rowery. Także zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobra. Także nagrywamy dalej. Bagażnik jest na kółeczkach. Bez żadnego wysiłku montujemy go na hak. Teraz bierzemy tutaj kluczyk. Przekręcamy tutaj, ażeby było zielone. Pokaż tu bliżej. O, ma być zielone. I zasuwamy klapkę. Podłączamy tak do przyczepki. O tak. No dobra, lecimy dalej. Jedna, druga strona. To wysuwamy do góry. Teraz z roweru wyciągamy akumulatory. Oczywiście kluczyk zawsze włożę, bo tak trzeba. Strasznie ciężko wychodzi. Kurde, nie wiem, czemu to tak ciężko wychodzi z tego. Jeden.
Leciutko wychodzi. W tym jednym tam jest problem. Dobra. Zaciągamy. Mamy rampę na pierwszy rower. Tutaj na taką fasolkę. O. Żeby nie przeszkadzały. Tu na rower. Teraz będziemy wprowadzać rower. Bez żadnego wysiłku. A rower trochę waży. No. Teraz to mocujemy tak. Mi się podoba, że nic się nie rysuje rower. No i wystarczy. Teraz mocujemy koła. Przednie na dwie opaski. To jest bardzo dobre, bo w ogóle nie rusza nam się kierownica podczas jazdy. O, jedno koło jest, teraz drugie. Dobra. No i wszystko jeden jest. Przekładamy rampę na drugą stronę i wkładamy drugi rower. Jeden wygląda tak. Zrobimy zdjęcie.
Mocowanie. Tutaj fasolka, żeby włożyć. A to jeszcze musimy zabezpieczyć teraz bagażnik. Żeby wszystko było stabilne. Się nie telepało. No, tak wygląda jeden rower. Zaraz damy drugi. Damy drugi na rampę. Trochę dalej może. Chodź. No, jest drugi. Rowery nie dotykają do siebie nigdzie. Się nie obijają. Dobra, i mocujemy koło na paski. Jedno. Drugie. Druga opaska i ostatnia tu. Drugie koło. Ściągamy rampę. Wkładamy bagażnika. Tak to wygląda z dwoma rowerami.
Jak mówię, rowery nigdzie się nie stykają. Pewnie się trzymają. Nic się tu nie rusza, kierownica ani jedna, ani druga. Naprawdę bardzo fajny bagażnik. Mocuje się rowery <clears throat> bez żadnego wysiłku. Także teraz jeszcze Wam pokażę, że można otworzyć bagażnik i włożyć tą rampę. Też bez żadnego wysiłku. Przybliż. Robimy tak i tak. Już nam idzie. Otwiera się ładnie cały bagażnik. Weź tam Violeta, teraz otwórz klapę. Z drugiej strony. Dobra. Tutaj pokaż to. Bo tutaj przyczepiłem linkę niepotrzebnie i nie mogę bardziej uchylić bagażnika. Bo tak bym go uchylił, prawie położył cały. Także włóż tam teraz rampę. No i zamknij bagażnik. No i dobra. A teraz tam ten kabel znowu mi potrzymaj tu. Zawsze coś musi być. Ten kabelek mi tu włazi pod to. Trzeba to chyba tutaj obciąć. Na chwilę pójdę to obetnę. Jeśli spiąłem. Źle spiąłem ten kabel od przyczepki, tego tu obetnę. Mam opaskę.
Dobra, opaska odpięta. No. Teraz puść to. Puść. Teraz można to opuścić właśnie całe. O. Można powiedzieć jednym paluszkiem. Wszystko tu sobie fajnie leży stabilnie. Teraz bez problemu można właśnie otwierać klapy. Robimy zdjęcie. No i teraz jednym paluszkiem to można z powrotem położyć. Jeden kabel tu jest, tylko jeszcze ten kabel denerwuje. Może go przyciąć. I wszystko. Dobra, ten kabelek tu trzeba będzie inaczej spiąć. I na koniec zakłada się tablicę. Mamy tablicę. Wsuwamy ją tutaj na zatrzaski. I wszystko. Fajny bagażnik. Masywny, wytrzymały. Już wcześniej jeździliśmy parę razy z tym bagażnikiem i naprawdę polecam. Pozdrawiam.